Jezus Chrystus, wolności król, pokonał śmierć, pokonał ból, to królów król, panów pan, każdą z ran przez swój grzech drąży sam. A On kocha wolność i miłość, to Boża droga dana tobie, jeśli nawet w grzechach toniesz. Wierz mi, to jeszcze nie koniec, On na krzyżu rozłożył dłonie. Pomyśl człowiek, Jezus spłacił grzechów dług. Dzięki łasce masz wiele dróg, dał ci Bóg możliwości. Zobacz, wielu chce miłości, chce wolności.
I nałogu prawdziwa wolność tylko w Bogu. Królów król, panów pan, królów król. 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 Życie jest pięknym momentem, człowieku, czytaj Pismo Święte.
Pismo Święte!
Dobra, i wszyscy głośno Pismo Święte. I ra razem Franek rapujemy. Weź mikrofon bliżej, trzymaj, uwaga. Uwierz, życie jest pięknym momentem, człowieku, czytaj I wszyscy głośno Pismo Święte.
Pismo Święte!
Uwierz, życie jest pięknym momentem, człowieku, czytaj Jeszcze raz i głośniej.
Pismo Święte!
Uwierz, życie jest pięknym momentem, człowieku, czytaj
Pismo Święte!
Uwaga. Oddajemy chwałę Panu Bogu. Tak jest. Jako osoba duchowna słowo daje w imię dobra, wielkość Boga warto poznać ta nowinka. To forma zaproszenia, by sumienie w stronę dobra porwać. Tu nie hasztagi bez braki, w centrum uwagi Jezus Chrystus kocha, błogosławi nam. Największy z mistrzów, pierwszy z altruistów, Bóg wielki, niepojęty, cała masa świętych. Żyjemy w czasach, gdzie ciskają instytucją. Przepraszam, ponad sferą ludzką, przede wszystkim bóstwo, bóstwo, wierzyć w Boga, próbować zdefiniować, że ta przygoda duchowa droga, autentyk konkretny, nikt nie jest święty. Elementy nawrócenia, modlitwa, rachunek sumienia, zmieniać się w imię miłości. Po co ten pościg, weź sumienie podgłośnij, zwolnij, w górę podbij, przy Bogu odpocznij, na relaksie, tak właśnie, dzięki Chrystusowi mamy niebo otwarte, dzięki za tę łaskę, na relaksie, dzięki, że jesteś i to jest faktem, dzięki naprawdę, że lepszy ze zmartwień, dzięki Chrystusowi mamy niebo otwarte, dzięki za tę łaskę, na relaksie, dzięki, że jesteś i to jest faktem. Dziękuję bardzo mi miło.
Ksiądz Adam to mój bliski kolega z seminarium. Dziękuję za zaproszenie.
Proszę księdza, bo my tu stoimy. Chcieliśmy księdzu bardzo serdecznie podziękować za przekazanie Słowa Bożego i, i pokazanie naszej młodzieży, w jaki sposób można ukazywać Pana Boga i odbierać, i uwielbiać, i w ogóle wszystko inne. Serdeczny Bóg zapłać.
Święty Augustyn kiedyś powiedział bardzo mądre słowa, a mianowicie kto, się, kto śpiewa, modli się dwa razy.
Mocniej, uparcie. Mówią, że tak łatwiej. Inaczej nie potrafię. A,